Podobnie jak równie kultowa Seksmisja, ten film jest idealnym przykładem na to, co polscy twórcy w latach osiemdziesiątych potrafili stworzyć tak naprawdę z niczego, jeżeli chodzi o gatunek typu komedia fantasy. No bo któż z nas nie pamięta tych cytatów i na przykład charakterystycznych gadżetów typu napój Polo Cocktail. No dobra, ale przechodzimy do pojazdów, które pojawiły się w tym filmie, którego premiera miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Prawdopodobnie najbardziej kojarzonym z tym filmem samochodem jest czerwony Fiat Uno. Wczesny egzemplarz tego auta, którym na ekranie poruszała się Katarzyna Figura. Kolejne ciekawe auta to na przykład Alfa Romeo Alfetta z lat siedemdziesiątych, B M W trójka E trzydzieści czy nawet Porsche dziewięćset czterdzieści cztery. A do tego poczciwy Polonez Borewicz, Fiat sto dwadzieścia pięć P, sto dwadzieścia sześć P, Gaz dwadzieścia cztery Wołga czy Łada tysiąc trzysta, ale i Mercedes W sto piętnaście, W sto dwadzieścia trzy, Peugeot pięćset cztery, Renault sześć czy Wartburg trzysta pięćdziesiąt trzy W. W jednej ze scen można również zobaczyć traktor Ursus dziewięćset dwanaście. Dość oryginalny jest także samochodzik stworzony specjalnie na potrzeby tego filmu, który miał być oczywiście odwzorowaniem dziecięcej zabawki. Zresztą do dziś w Muzeum Kinematografii w Łodzi znajdują się również inne charakterystyczne rekwizyty z tego filmu. A na koniec coś dla miłośników kolei, czyli jedna z końcowych scen filmu.
Wesprzyj moją twórczość, odwiedzając link widoczny w tej chwili na ekranie. Dziękuję.
W sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przed budynkiem filmowej Szuflandii przy ulicy Wólczańskiej w Łodzi odsłonięto pomnik Krasnala Olo, który jest niewątpliwym upamiętnieniem tego filmu, e, i oczywiście hołdem oddanym w kierunku twórców. Ale i bez tego myślę, że jest to jedna z tych produkcji, o której po prostu nie da się zapomnieć. Bardzo dziękuję po raz kolejny za uwagę, polubcie moją stronkę na Facebooku, subskrybujcie mój kanał AutaNaEkranie na portalu YouTube i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.